Te ciasto też pani otworzyć? O, ono jest otwarte.
To jest otwarte było już to, a to było nieotwarte.
Aha. Czemu se pani tych mandarynek nie je?
No nie jem, bo nie mam kiedy jeść. Niech pan słucha, niech pan ukroi mi to ciasto.
Mhm.
Kawałek sobie i kawałek mnie. A ja sobie wezmę, wyciągnę łyżkę i łyżką wyciągnę. Tylko czy ona jest ta od ciasta?
Ale pani Krystyno, tutaj ja widzę, to już trochę pleśnią zaszło.
Gdzie?
Tu, w tym miejscu.
No przecież to jest świeże ciasto kupione na święta.
W tym miejscu jest. Tu, pleśnią już zaszło.
To ser musi pleść być. To co, nie będziemy go jeść, to makowiec ukroić.
No makowiec wygląda dobrze, ale te już nie, te już do wyrzucenia jest.
No ale przecież w lodówce.
Ale nie działa lodówka i dlatego.
Tamta lodówka działa przecież.
No właśnie, ja też tam nie czuję temperatury w ogóle. Nie ma na minusie tam chyba. Ona niby działa, ja nie wiem, co się stało. No chuja, no.
No to jak zepsuł, to ja muszę dzwonić na policję. Trudno i darmo.
No nie działa. Chleby miękkie, bułki miękkie, nawet nie są stwardniałe z zimna. Kurwa, nie wiem.
I znowu ty to jest zamrożone. Miękkie.
Ja się nie znam na lodówkach, ale jak świeci ten, to powinno działać. A zamrażalnik? Nie, zamrażalnik mrozi chyba. Nie, też nie. Ale on jest, patrzcie. Ta ryba jest zmrożona. Bo widać lód, tak? Ale jeżeli by była długo zmrożona, to bym nie wcisnął w niej palca, a zostaje. Więc tak jakby to się rozmroziło, raczej no, zaczęło rozmrażać z godzinę temu. To co, dwie lodówki naraz poszły się walić? To i to samo, jest ten, jest zmrożone, jest lód. Ale jest miękkie. To o co chodzi? Ja już nie wiem. Wiecie, co mi przychodzi na myśl. <laughs> Nie będę mówił, bo później ludzie myślą, mówią, że dostałem tego. Jak panie Krystyno. Nie, niech pani nie próbuje, bo one, tak jak mówię.
Ja go próbuję.
Ale to może się pani zatruć.
Ja nie czuję, żeby było zepsute.
No ale jak już wyskoczyło, to pewnie wie pani. No już nie jest takie, jak być powinno.
To może z rodzynku czy z czego jest.
No nie wiem z czego, ale jest. Jest zielone. Tu, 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 tu.
Zupa odstawiona na Samopa Krysia spała.
No nie może tak być, że pani lodówki nie będzie miała. Ona nie chłodzi w ogóle. W ogóle ta lodówka jest do umycia.
No musi chłodzić, skoro nic się nie zepsuło w niej.
No jak to się kurwa? No ten makowiec wygląda dobrze. Do jedzenia jest chyba. Do jedzenia, no.
I on był razem skupowany z tym, co wam dałam i z te.
No ale sernik jest, wie pani. Sernik jest ten.
No ja nie ukroję, nie ma mowy nawet, żebym ukroiła tą ręką. Ale wam też nie dam rady. I łyżeczka od ciasta zabrana, nie ma.
O, proszę.
Na nożu muszę jakoś wziąć to. Zabrana łyżeczka, zabrane wszystko. To jest człowiek, antychryst.
Chyba antychryst.
Jakby było to ciasto,
Niech pani go lepiej nie je, naprawdę. Bo to już wie pani. To już grozi jakimś zatruciem.
przyjdzie jutro ta opiekunka, to każe jej zanieść do Biedronki za ciasto.
Mhm. To z Biedronki pani brała?
Z Biedronki. I tam to też z Biedronki, to wam dałam.
Mhm.
No to proszę sobie swoje brać, ja swoje.
Mhm.
A my kończymy już tę 134. serię. Zapowiadam rozpoczęcie kolejnej już niebawem i zapraszam Państwa do pisania zgłoszeń do
Nie wiem, czy zjem, widzowie.
Człowiek ma kaloryfy.
naszych eliminacji.
Ja
Trochę mnie ta pleśń.
Organizujemy je w różnych miastach kraju, w
Ciepło.
O, jara się.
zależności od tego, z jakiej okolicy najwięcej zgłoszeń przychodzi.
A czemu pan powiesił tą bluzkę na kaloryfer?
Na razie, do zobaczenia.
A jakoś zawsze ją tam wieszam.
To poszedł może na zbieranie odpadów.
Kto?
A ten z góry Albinek.
Albinek?
Albinek, tak. On ma na imię Albin.
Albin?
Tak.
A to jeszcze nie słyszałem.
Proszę?
Jeszcze nie słyszałem. A nazwisko ma pani jego?
Co mam?
A nazwisko czy zna pani?
On się nazywa Tana.
Albin Tanar. Tak?
Tak.
Nie wiem, zobaczę. Może w Google gdzieś będzie.
A ja miałam sprawę założoną w Krakowie z nim, proszę pana, i szukali, szukali, nie znaleźli takiego w Sosnowcu.
A on, bo on miał nazwisko Tanasiewicz, tak jak jego dzieci się nazywają i żona, Tanasiewicz.
Mhm.
A on się nazywał Tana. Dopiero policjant mi powiedział, jak się nazywa i musiałam nową sprawę zakładać w Sosnowcu.
Już fajerwerki.
Bo...
Fajerwerki już reklamują.
Proszę?
Fajerwerki już reklamują.
Tak?
Na Sylwestra.
<clears throat> No przecież w tym tygodniu Sylwester, nie?
No. Będzie pani strzelać? Petardami?
Nie, ja nie strzelam, ja się brzydzę strzelania.
Tak. Mnie też to już nie kręci. Kiedyś tak, ale teraz.
Ja, proszę pana, 39 roku jestem, to ja jestem dziecko wojny.
Wolę, żeby ktoś postrzelał i wydał pieniądze. <laughs> Mhm.
To ja, proszę pana, nienawidzę strzelania.
Niech chce pani włoży tutaj ten telefon.
Ja widziałam, jak Rosjanin, to miałem wtedy nawet może niecałe 2 lata,
Mhm.
może 2 lata, nie wiem, bo nie rozmawiałam z mamą na ten temat. Mama nie chciała rozmawiać ze mną na ten temat. Dostałam od Niemca nożyczki i zdjęcia rodzinne. I tego Niemca Ruski zabił karabinem, tym drewnianym. Ja nie wiedziałam, jak to się nazywa, że to się nazywa kolba.
Mhm.
Tą kolbą go zabił. Tak go długo bił, aż mu się głowa rozleciała.
Pani to widziała?
A ja krzyczałam. A ja krzyczałam, nie bij go, dlaczego go bijesz, nie bij go. On mi dał czekoladę, on mi dał nożyczki. Te nożyczki mam do dzisiaj.
Mhm.
Nie u mnie, tylko u mamy. Tam u mamy były, to na pewno je bratowa zabrała.
To mówi pani, że Tusk Szwab, tak? Jak ten Albin? Tu ma pani z tyłu tą nitkę. Tu. Widziałem taką sztuczkę, że się owija o ten. O łyżkę i się wyciska, nie?
No i zjeżdża mi, nie ma mowy nawet, żeby wyjęła. Tak muszę pić.
To ja pomogę pani. No pani. Chce pani wyciągnąć?
I jak się wyciągnąć i może na spodek tu położyć ją, bo za stół to nie, bo dlatego, że się brudzi obrus.
No, pobrudzi, no. To jak dziwny smak ma ten makowiec, to może niech pani nie je. Bo to wie pani. To lepiej się nie zatruć jedzeniem. No to później wie pani. Jakieś te biegunki będą, albo bóle brzucha, to nie warto.
Oni napiekli ciasta wcześniej.
Też mi przeleciał, może to już jest, też mi przeleciał zapach takiego stęchnego maku.
Tak? Nie, to ja wolę tego nie ten. Nie chytać. Ja pani jutro przyniosę ciasto. Jak mówi pani, że ten, to...
Nie, już ja nie będę już jeść ciasta.
Ale taki kawałeczek, żeby miała pani na raz.
Już mi obrzydło to.
Tak?
Jak oni tak ludzi potrafią na zagłówku robić.
No, też nie byłem przekonany co do tego ciasta. Trochę strach.
Już każdy dobrze wie, że się do lodówki wkłada i w lodówce powinno ciasto być.
Mhm.
Muszę taką wyrzucić. Albo ta herbata ma taki smak.
Nie, herbata dobra, bo ja piłem. Herbata dobra.
To jest po prostu nieprawdopodobne. Żeby tyle ciasta, w życiu ciasta nie wyrzucić.
Nie, nie. No. Może za dużo dlatego. Wie pani, o co chodzi. Za dużo ciasta i...
A ja miałam, proszę pana, zawsze dużo ciasta, bo miałam makowce.
No ale lodówka nie działa dlatego. Wie pani, to się tam troszeczkę no po prostu pleśnią zaszło, no. Jakby było cały czas w lodówce, to by miało długi termin.
No ciekawa jestem za godzinę zobaczyć, jak to będzie tam w tej lodówce.
No. Ja tam zmniejszyłem temperaturę w jednej i w drugiej, to powinno być dobrze.
No ja siedziałam tu w pokoju, oglądałam telewizję, a on rządził tam. A przyszłam z piwnicy, to wyłączony telewizor, brak, to był na górze. I proszę pana, jak ja szłam do piwnicy, to tutaj cipował na górze do telewizora, bo on jak telewizor nie gra, to on się nie odzywa. Jak telewizor gra, to tam sobie zmyśla jakieś gwizdy, jakieś coś.
Co to znaczy cipował? Co to?
Albo cip cip woła, albo woła jakieś coś inne.
Cip cip?
Miałam dyktafon, bo mi zostawili właśnie ci z Krakowa dyktafon, żeby go nagrywać.
No.
To nawet nie był 2 dni, tylko bo go ukradł.
<laughs> Tak? Ma...
Ja dzwonię do nich, że nie mam tego dyktafonu. Proszę pani, to nie jest tania rzecz, żeby mogli pani dawać co parę dni dyktafon.
A kto tak? Kto pani dał? Ten policja?
A nie policja, ci z tego sądu z Krakowa.
Aha.
Bo tam kuzynka wykłada na uczelni w Krakowie na Jagiellońskim i wykłada w Warszawie w szkole gospodarstwa domowego. I ona mi załatwiała to wszystko. To jest córka od mojej mamy siostry. Teraz robi doktorat, ona pisze tam coś, jakąś książkę. Starym makiem po prostu, starym makiem.
Nie, to lepiej nie jeść. Ja już będę szedł, pani Krystyno.
Proszę?
Mówię, ja już będę szedł.
Dobrze.
Bo już zaraz sklep zamykają, już 19:40 do 20 jest. Muszę przelecieć na kolację jakieś te. Wie pani, o co chodzi.
Pozdrowienia dla Domi, bo ona jest mądra, ona jest, Mimi jest mądry pies.
Mhm. Dla pieska, tak? No. Jak wyjdzie na dwór, to głupi, bo ciągnie cały czas. I mnie denerwuje. Ale...
Niech no pan weźmie ze dwa te cukierki dla Dominiki.
To wezmę, no. Nie, to jednego wezmę.
Dwa, dwa.
Dobra.
Jedno nie, bo ich jest dwoje, to musi być dwa.
Dobra.
Wziął pan dwa?
Tak, wziąłem dwa, no tu są dwa.
No dobrze.
No, dobra. To dziękuję bardzo za herbatę.
Ja też dziękuję. Za odwiedziny pozdrowić Domi i pozdrowić psa mojego.
Pieska utulę. Od pani. Moja latarka.
Tam pan kurtkę zamknie, tak?
Zamknę, no. Dobra, to do widzenia.
Do widzenia, do zobaczenia. Parszywych świń nie było.
Pani włączała światło w piwnicy?
Światło nie zgasiłam w piwnicy.
No, niech se pani zgasi. No właśnie teraz zauważyłem. Dobra, to ja idę. Do widzenia.
Do widzenia.
Wiecie co, sam już nawet nie wiem, jak to interpretować i co o tym myśleć, bo niby nikogo tam nie ma, nie? Ale jednak wczoraj byłem. Lodówka działa, wszystko git. Dzisiaj jestem, nie działają dwie. I żeby dwie się rozkraczyły jednego dnia, to jest raczej, wiecie, mało prawdopodobne. I trochę mnie to zadziwia.
A zaraz wiecie, będą komentarze. To wkręcasz sobie, bo przychodzisz tam i ci się na banie wkręca. No nie no, fakty. <laughs> Ja nie mówię, że w to wierzę, no bo w sumie nie ma żadnych dowodów jakby, że on tam jest. Tylko słowa pani Krystyny. No ale wiecie no. Niby te lodówki stoją zepsute. Sama by sobie chyba raczej nie przeciągnęła i nie zepsuła. Będę chyba musiał skombinować, jak one nie będą działać, to poszukam na OLX-ie jakiejś lodóweczki. Będzie trzeba pani Krystynie jakąś zakupić, no bo tak to nie może być, że ona bez lodówki sobie żyje. Bo bez lodówki to się nie da żyć. Nie wiem, czy ktoś w ogóle w tych czasach żyje bez lodówki. Dobra, ja idę do sklepu. Także to wszystko na dzisiaj i cześć, trzymajcie się.